Uwagi końcowe. Dzięki, że wybrałeś się ze mną w tę podróż. Wiem, że dla niektórych nie była to łatwa droga. Wiele przedstawionych tu poglądów stanowi wyzwanie dla przekonań i postaw, jakie przyjęliśmy za swoje, zanim zetknęliśmy się z tą książką. Zawarty w niej materiał zaprasza nas do tworzenia nowej wiary, do postępowania na nowo i inaczej, do rozważenia, jak mogłoby być. Wzywa i ponagla nas, abyśmy nabrali nowego spojrzenia na nasze życie i sposób, w jaki je przeżywamy. To właśnie stanowi ruch nowej myśli, o którym ostatnio tak głośno. Nie jest to żadne stowarzyszenie czy odłam społeczeństwa, ale raczej proces, za pomocą którego całe społeczeństwo przestawia się na nowy, odmienny sposób istnienia. Narasta on niczym masa, która niebawem stanie się krytyczna. Z myślą o tym, aby proces ten przyspieszyć, przyczynić się do wzrostu owej masy i wyzwolić przemianę, przedstawiłem zebrany materiał tak, jak został mi dany. Przemiana dokonać się musi. Nie możemy dalej kroczyć tą samą drogą. Poglądy i konstrukcje intelektualne, które miały być nam przewodnikiem, obróciły się przeciwko nam samym. Zagrożony został niemal byt naszej planety. Musimy się zmienić, jeśli mamy zostawić swoim dzieciom w spadku świat, jakikolwiek by był. Pragnę jednak wyznać, że wierzę w naszą przyszłość. Uważam, że stoimy obecnie przed niepowtarzalną szansą usunięcia zapór, które tak długo powstrzymywały nas przed spełnieniem naszych największych możliwości. Dostrzegam wszędzie nie tylko rozwój świadomości jednostki, ale również wzrost powszechnej świadomości. Wiem, że właśnie świadomość zbiorowa stanowi tę masę i decyduje o naszym doświadczeniu na tej planecie. Dlatego poziom świadomości ogółu jest czynnikiem krytycznym, języczkiem uwagi. Widzę teraz, iż boskim celem rozmów z Bogiem jest podniesienie świadomości na wyższy poziom. Słowa w nich zawarte nie są kierowane tylko do mnie, ale przeze mnie do całego świata. Tak jak teraz przez Ciebie kierowane są dokładnie w to samo miejsce. Czy pozwolisz na to, aby ich przesłanie zakończyło swą podróż na Twoim umyśle? Czy, czy też przyłączysz się do mnie i zaczniesz głosić je szerszej publiczności?
Co ciekawe, większość ludzi zgadza się co do tego, że obecnie źle się dzieje na świecie. Skoro niemal każdy z osobna żywi takie przekonanie, dlaczego nie możemy wszyscy razem, wspólnymi siłami jakoś temu zaradzić? Pytanie to dręczy ludzkość od dawien dawna. Jak przekuć indywidualną świadomość na zbiorowy czyn? Uważam, że można przyczynić się do tego nie tylko przez dawanie świadectwa swoim życiem, prawdom zawartym w rozmowach z Bogiem, ale również świadome uczestnictwo w pracach grup i stowarzyszeń o podobnych dążeniach, szukających podobnych rozwiązań, działających na rzecz podobnych celów. Chciałbym podać tu adresy trzech grup, z którymi warto wejść w bliższy kontakt. The Institute for Economics, Post Office Box dwieście pięćdziesiąt siedem, Ridgeway. The Foundation for Ethics and Meaning, dwadzieścia sześć Fell Street, San Francisco. The Center for Visionary Leadership, trzydzieści cztery zero osiem Wisconsin Avenue, Suite dwieście, Washington. Czas nagli. Niecierpliwie wyczekiwane są posiłki na linii frontu. Zapraszam Cię do wstąpienia w szeregi Armii Ducha, złączonej wspólnym pragnieniem niesienia światu miłości i uzdrowienia, radosnego świętowania życia. Doświadczenie rozmów z Bogiem uczyniło ze mnie innego człowieka. Ty również nie możesz pozostać taki jak przedtem. Obu nas jakaś siła pcha ku krawędzi każe nam zmierzyć się wprost z uprzednio wyznawanymi poglądami i sposobami postępowania. Pewne rzeczy tu zapisane mogą być nie w smak wielu ludziom, zachwiać ich zadowolenie z siebie. My, ludzie, przecież obwołaliśmy się wspaniałą rasą, przodującym gatunkiem, oświeconą wspólnotą. Tymczasem rozmowy z Bogiem stanowią swego rodzaju zimny prysznic, rozwiewają złudzenia, jakimi się karmimy. To też ich lektura, zwłaszcza Księgi Drugiej, może okazać się wyboista. Lecz mały wstrząs jest rzeczą wskazaną, wytrąca z odrętwienia, umożliwia dalszy rozwój. Życie zaczyna się tam, gdzie kończy się przytulna strefa ochronna. Rzecz jasna, nie należy od razu przyjmować każdej nowinki, każdej nowej idei, a tym bardziej traktować myśli przedstawionych w rozmowach z Bogiem jako świętych prawd. Tego najmniej życzyłby sobie Bóg.
Gdyż, jak powiada Bóg, skarb kryje się w pytaniu, nie w odpowiedzi. Nie chodzi więc o to, aby przyjmować zawarte tu odpowiedzi, lecz nieustannie ponawiać te same pytania. Pytania, jakie stawiają przed nami rozmowy z Bogiem, przywiodą nas na skraj nie tylko naszej strefy ochronnej, ale również na sam kraniec naszego rozumienia, doświadczenia, wierzeń. Otworzą przed nami zupełnie nowe doświadczenie. Na koniec pragnę powiedzieć trochę o sobie. Po ukazaniu się księgi pierwszej, Rozmów z Bogiem, w której zrobiłem swoisty rozrachunek ze swoim życiem, napłynęło do mnie wiele listów z wyrazami zrozumienia, współczucia i miłości. Nie potrafię opisać, ile dla mnie znaczyły. Pytano mnie często, w jaki sposób książki te wpłynęły na moje życie. Nie sposób zawrzeć tego wszystkiego na tych stronach, niemniej mogę Cię zapewnić, że były to doniosłe zmiany. Czuję się jak zupełnie nowa osoba, na wskroś odmieniona. Ustanowiłem kochające związki z mymi dziećmi. Poznałem i poślubiłem nadzwyczajną kobietę, której życie i miłość są dla mnie łaską i nauką. Wybaczyłem wreszcie sobie błędy przeszłości, kiedy to dopuszczałem się rzeczy, w przekonaniu wielu niewybaczalnych. Pogodziłem się z tym, jaki byłem, ale nade wszystko z tym, kim jestem i kim postanawiam teraz być. Zrozumiałem, że moje wczoraj to nie ja. Najwspanialsze zaś swoje jutro tworzę, kiedy wcielam swą najwyższą wizję teraz. Skoro wybrałeś się ze mną w tę podróż i towarzyszyłeś mi w wędrówce po kartach tej drugiej księgi, mam nadzieję, że ponownie staniesz ze mną w jednym szeregu przy tworzeniu najwyższej wizji dla ludzkości. Wówczas stanie się to naszą wizją i wspólnie zmienimy świat. Może trzeba będzie wiele z siebie dać, ale od tego, kogo hojnie obdarzono, wymaga się tyle samo. I choć docieramy na skraj naszej strefy ochronnej, do czego mogła się przyczynić również ta książka, nie wolno zapominać, że dalej rozciąga się przygoda, dalej kryją się nowe możliwości, zaczyna się prawdziwe tworzenie. Tam też musimy wyznaczyć sobie spotkanie, jeśli, aby posłużyć się słowami Roberta Kennedy'ego, dążymy do odnowienia świata.
Francuski poeta Julien Apollinaire ujął to tak. Stańcie na krawędzi. Nie możemy, boimy się. Stańcie na krawędzi. Nie możemy, spadniemy. Stańcie na krawędzi. I stanęli. I popchnął ich. I polecieli. Dalej polećmy razem. Neale Donald Walsch.